Witam Was bardzo serdecznie. Dziś chciałabym Wam przedstawić kilka moich polecajek. Ale nie będą to polecajki środków spożywczych, czy chemicznych, czy książek, czy ubrań. Nie, to będą polecajki kanałów. To będą polecajki kanałów, które ja lubię oglądać, bo tak samo ja, jak i Wy lubicie oglądać różnego rodzaju kanały. I ja pomyślałam sobie, że będę oglądać kanały młodych youtuberów. YouTube często podrzuca nam właśnie takie filmiki osób, które dopiero się przebijają na YouTubie, bo przypomniałam sobie, jak to ja rok temu zaczynałam i jaką przyjemność sprawiały mi nowe subskrypcje, komentarze czy zwiększona, zwiększona oglądalność. Z zaciekawieniem czytałam statystyki YouTube'a o tym, kiedy mnie oglądacie, w jakich godzinach, jak długo, więc to było dla mnie bardzo fascynujące i wiem, jak to wpływa na każdego młodego youtubera, więc postanowiłam takich właśnie młodych youtuberów wesprzeć właśnie taką subskrypcją, łapką w górę i komentarzem. I muszę Wam się przyznać, że tę moją polecajkę zacznę od kanału, który mnie najbardziej urzekł. Trafiłam na kanał. YouTube podrzucił mi taki filmik, który miał nazwę Nie jestem dobrą opiekunką. I ten tytuł zasugerował mi, że być może ten ktoś będzie mówił o opiece w Niemczech. Tak o tym mi się skoja- tak mi się z tym to skojarzyło. Ale nie. To był kanał Grażynki Wolańskiej, Dom pod Bocianem. Grażynka tam opowiada bardzo szczerze o opiece nad swoją teściową. Trudnej opiece nad swoją teściową. I ta jej szczerość spotkała się ze sporym hejtem. Bardzo to na Grażynkę wpłynęło. Jest to niesamowicie wrażliwa kobieta, ale przy tym bardzo taka szczera i prawdziwa. Bardzo lubię słuchać jej filmików, bo jest mało że inteligentna, to również ma swoją pasję. Przeprowadziła się do pięknego warmińskiego domu z pięknym ogrodem i ten ogród nam często pokazuje, jak również dom, w którym mieszka, jak go sobie zagospodarowała. Poza tym Grażynka jest autorką książki, jak również Grażynka maluje. Maluje przepiękne rzeczy, najczęściej anioły, na deskach z warmińskich starych, stuletnich domów. Bardzo mnie ten pomysł urzekł. Ja uwielbiam anioły, mam ich kilka i uważam, że te anioły chronią nas od wszelkiego zła i przyciągają do nas dobro. W tej chwili będę się przygotowywać do wyjazdu do Włoch, ale jak wrócę, to wybrałam sobie już w sklepie Grażynki takiego anioła, którego chciałabym, żeby dla mnie na takiej desce namalowała. Bo wydaje mi się, przynajmniej ja mam takie odczucie, że jeśli takiego anioła namaluje mi kobieta, w moim mniemaniu anioł. Więc ona, malując go dla mnie, będzie trochę taki spersonalizowany. Ona dla mnie ze swoją energią, a ja przyjmę go ze swoją, dając jej swoją energię. Myślę, że to będzie taka wymiana. Na pewno sobie zamówię też książkę, bo jestem ciekawa tego, o czym pisze. Słuchałam kilku rozdziałów, które czytał jej mąż. Bardzo ma taki ciekawy głos i bardzo pasował mi do, do właśnie do tej książki, do tego, o czym Grażynka pisze. Więc Grażynka jest naprawdę bardzo mm, szczerą, bardzo prawdomówną osobą, bardzo otwartą. Niesamowicie mi się to spodobało. Przykuła moją właśnie uwagę tą, tą taką prawdziwością. Ja lubię to w osobach, tą taką energię, która jest mi, mnie samej potrzebna. To jest taka energia, która jakby powiela tą moją energię i sprawia, że ja się czuję o wiele lepiej. Nawet jak słucham tego jej kanału, tych, tego jej głosu, to się po prostu czuję zupełnie, zupełnie inaczej. Dlatego, jeśli będziecie mieli ochotę, wejdźcie na kanał Grażynki Wolańskiej, na kanał Dom pod Bocianem i zobaczcie, o czym Grażynka mówi i jaką jest osobą. Zachęcam Was, bo naprawdę warto. Kolejną, kolejnym kanałem, o którym Wam chcę powiedzieć, to jest Maria Zaprasza.
Maria stworzyła swój kanał, jak to ona mówi, w późnym wieku, nauczyła się różnych rzeczy. Maria jest po przeszczepie nerki, ma, musi bardzo na siebie uważać, bo bierze różnego rodzaju leki, żeby te, tej nerki organizm nie odrzucił. Bardzo, bardzo opowiada też w ciekawy sposób o, o tym przeszczepie, jak to, jak to jest, i jestem jej za to wdzięczna, bo po prostu na ten temat naprawdę niewiele wiedziałam. Dopiero wiele rzeczy dowiedziałam się z jej opowiadań. Poza tym Maria jest pasjonatką dziergania na drutach. Ja kiedyś też bardzo lubiłam robić na drutach, na szydełku. Dziś po prostu nie mam do tego cierpliwości, takie, wiecie, liczenie, jak to Maria robi. Robi przepiękne wzory ażurowe. Naprawdę, robi sobie sweterki, robi sobie kardigany, robi sobie no, przeróżne rzeczy właśnie na, na tych drutach, wy-, wyczynia tam przeróżne, przeróżne fajne rzeczy. Prezentuje się, bo ona mało że robi, to ona również w tych swoich sweterkach, tych swoich bluzkach chodzi. Ona to po prostu lubi. To mi się podoba, bo to jest takie coś ponadczasowe, takie coś, co można powiedzieć, że dzisiaj niemodne, ale uważam, że to nie jest ważne, co, jaka jest moda, tylko to, w czym my dobrze się czujemy. Bardzo lubię Marysię. Marysia to jest dla mnie taka jakby dama z dawnych lat, z taką pełną klasą. Bardzo to u niej lubię, również to ciepło, które wokół siebie roztacza. Także jeśli macie ochotę pobyć sobie z Marysią i posłuchać, to Was zapraszam na jej kanał Maria Zaprasza. Kolejnym kanałem kobiety w moim wieku, o, troszkę młodszej, bo Bogusia jeszcze pracuje, to jest Bunia X Y Z. Bogusia ma słabe zdrowie, opiekuje się też mamą. I teraz najczęściej spotykamy się z Bogusią na spacerach. Bogusia uwielbia wychodzić ze swoim psem Bajką na spacery, pokazywać nam okolice, miejsce, w którym mieszka. I oczywiście te jej spacery są też jej potrzebne po to, żeby wyrzucić z siebie różnego rodzaju emocje, wygadać się, mieć ten kontakt z widzami, choćby tylko wirtualny, ale ona wie, że po drugiej stronie są osoby, które ją słuchają, które czekają na jej filmiki i które ją oczywiście wspierają w różnych zawirowaniach jej życia, w różnych, wiecie, czasem mamy takie depresyjne stany, czasem się czujemy gorzej, a właśnie takie dobre komentarze naszych widzów bardzo dobrze nam robią, bardzo dobrze działają i właśnie na, na Bogusie również. Myślę, że ten kanał jest potrzebny dla niej samej jak okno do czegoś innego, do czegoś nowego. Dają, ten kanał daje też jej siłę i wiarę w to, że wiele w życiu można po prostu zmienić. Nie zawsze jest to takie łatwe i proste, jak to w życiu bywa, ale zawsze warto próbować i Bogusia właśnie tak robi. Czasem jest y, smutniejsza, a czasem jest bardzo wesoła, bo cieszą ją, y, wiecie, piękne widoki, rzeka y, i, i coś, y, coś, co po drodze spotyka. Więc y, zachęcam Was, żebyście zerknęli na jej kanał i być może jakimś fajnym, ciepłym komentarzem wsparli tą miłą, miłą kobietę. To były trzy kanały dziewczyn w moim wieku, a teraz troszeczkę schodzimy w dół, czyli będą dziewczyny młodsze. Kolejnym kanałem, który lubię, to jest Codziennik. Codziennik prowadzi Iwonka. Bardzo lubię Iwonkę i uwierzcie mi, że pierwszy filmik, który obejrzałam na jej kanale, to obejrzałam go trzy razy, bo w tym filmiku Iwonka kilkakrotnie mówi o swoim mężu mężuś. Bardzo mi się to słowo spodobało, bo to odzwierciedla, jaki ona ma stosunek do swojego męża. Naprawdę widać w tym słowie wszystkie uczucia skupione do, do swojego partnera. Iwonka pracuje, Iwonka ma dwoje dzieci, no i oczywiście ma mieszkanie w bloku, ale również ma działkę. I zabiera nas bardzo często na tą działkę, ale również widzimy się z Iwonką w jej mieszkaniu. Iwonka jest pasjonatką kwiatów. Jak potrzebuję jakiejś inspiracji względem kwiatów, to sięgam właśnie do jej kanału, bo Iwonka świetnie zna, zna wszystkie nazwy kwiatów, które posiada. Uwielbia storczyki, ma przepiękną kolekcję hoi. Naprawdę ma mnóstwo, mnóstwo kwiatów, tak w domu, jak i na działce. Potrafi przepięknie o nich opowiadać, o pielęgnacji, o rozprawianiu się ze szkodnikami. Naprawdę robi to, robi to naprawdę bardzo dobrze. Ja lubię, lubię ten jej kanał, bo ja lubię rośliny i ja się zachwycam ich kolorem, kształtem, ale nie wszystkie nazwy pamiętam, tak jak Iwonka.
Czasem naprawdę muszę się pogłowić, żeby sobie przypomnieć, jak, jak się moja roślina nazywa. A Iwonka po prostu te nazwy dla mnie takie trudne po prostu sypie jak z rękawa. Także bardzo lubię ten kanał, bo prezentuje właśnie nie tylko kwiaty, ale takie swoje codzienne życie, gdzieś wyjścia z mężem i z dzieciakami po, po różnych takich zakątkach, więc to, to mi się po prostu w niej podoba. Więc jeśli macie ochotę na taki kwiatowy i życiowy kanał zajrzeć, to zapraszam Was do Iwonki, do kanału Codziennik. Kolejnym kanałem, który lubię i do którego zaglądam, to jest Holinek. Ten kanał jest mi bliski, a właściwie ta dziewczyna Monika, która prowadzi ten kanał, dlatego że jej historia jest mi bliska, bo jest to dziewczyna, która ma dwóch nastolatków, synów i ma męża, który pracuje w Niemczech. Ja wiem, że bardzo trudno jest tak na odległość tą rodzinę scalić. Trochę ta jej rodzina jest w takiej separacji, ale widzę, że wykorzystują każdą możliwość, kiedy mąż przyjeżdża do domu, żeby spędzić ze sobą przepiękne chwile. Wiem, że Iwonka też z chłopakami wyjeżdża do Niemiec i tam spędzają z mężem wspólnie czas. Więc to, to jest, ja wiem, że to jest piękne, ale to też jest trudne. Trudne dla kobiety, która musi się na to po prostu godzić. Bardzo trudne. Wiem coś na ten temat i, i może dlatego ten, ten kanał i ta kobieta jest mi tak, jest mi tak bliska. Monika opowiada o swoim życiu codziennym. Monika prze, piecze przepiękne ciasta. Jak zobaczycie, jaki wykonała tort dla swojej koleżanki, to naprawdę będziecie pod wrażeniem. Jest perfekcjonistką, jest niesamowicie wrażliwa, zajmuje się bardzo fajnie swoją rodziną, swoją babcią. Zobaczycie, zobaczycie jej takie codzienne rzeczy. Opowiada też o sobie. Bardzo mi się to podoba, bo jest naprawdę taka empatyczna i wydaje mi się, że prowadzenie kanału to dla niej w tej sytuacji, w której jest, to jest też takie dla niej taka odskocznia od tej codzienności, od tego niemyślenia o, ty, o tej swojej trudnej sytuacji, czyli o tym, że jest tutaj sama bez, bez męża i wiele decyzji musi to ona podjąć. Więc myślę, że ten kanał jest takim jej taką odskocznią, bo widzę, że się zaczyna fajnie rozwijać, fajnie realizować. Bardzo jej w tym kibicuję, bo być może pójdzie to w fajnym takim kierunku. A w jakim, no to pewnie się za jakiś czas dowiemy, bo tego na pewno ani ona nie wie, ani nie wie, dokąd będzie zmierzało jej życie. I chociaż jakieś plany są, to zawsze, zawsze wiele rzeczy się może zmienić. Więc jeśli macie ochotę poznać taką kobietę, która jest w takiej sytuacji, a nie innej, i myślę, że nie jest jedyną kobietą w tej sytuacji, bo w Polsce jest dużo takich kobiet, które mają mężów, które, którzy pracują za granicą, żeby tu w Polsce rodzinie żyło się lepiej. Więc zaglądnijcie na kanał Holinek. I na koniec zostawiłam sobie kanał, a tym razem już młodego mężczyzny. Ten kanał nazywa się Szlak Channel i prowadzi go mój znajomy Damian. Damiana znam z Krakowa. Poznaliśmy się parę lat temu i jak to mówi Damian, ja byłam inspiracją do tego, żeby on ten swój kanał sobie otworzył. Czasem jest tak, że się po prostu tylko mówi, ja bym coś takiego zrobił, ale zazwyczaj zostaje to w sferze myślenia, ale nie działania. I czasem trzeba inspiracji kogoś takiego bliskiego, żeby samemu też ruszyć z takim projektem. Kanał Damiana jest kanałem podróżniczym. Damian zabiera nas w różne miejsca świata, takie, które on uważa, że warto obejrzeć. Pokazuje nam, co tam można zobaczyć. Pokazuje nam oczywiście takie, sprzedaje nam różne takie ciekawostki dotyczące podróżowania indywidualnego, na co zwracać uwagę, z czym możemy się tam zmierzyć. Więc myślę, że takie wskazówki dla, dla takich indywidualnych turystów są bardzo cenne i Damian się właśnie tymi wskazówkami z nami dzieli. Ale jego kanał to nie jest tylko kanał turystyczny. To jest również kanał, na którym są prowadzone bardzo ciekawe rozmowy. Te rozmowy są prowadzone przez, jak on to mówi, studenciaka, bo on jeszcze ciągle się uczy, jeszcze ciągle podnosi swoje kwalifikacje. Więc te rozmowy są naprawdę ciekawe, musicie ich posłuchać, bo ja czekam na każdą kolejną rozmowę, bo każda kolejna rozmowa jest zupełnie o czymś innym i oczywiście jest niesamowicie ciekawa, tak jak choćby bardzo pasująca do dzisiejszych czasów, czy z kłamstwem nam do twarzy. Taki jest tytuł jednej z rozmów, więc zachęcam Was bardzo, żebyście na ten kanał zajrzeli, bo, bo, to, bo to jest po prostu ciekawe. Prze, taka przeplatanka takich podróżniczych pasji z tym, co, czym jakby zajmuje się na co dzień. Damian jest bardzo ciekawą osobowością i Damian teraz w, w lipcu wyjeżdża na cały miesiąc do Włoch, żeby porozkoszować się Włochami, ale już nie jak turysta, bo już Włochy poznał, tylko po prostu chce wtopić się jakby w to życie włoskie, trochę zasmakować gotowania włoskiego, zasmakować szukania lokalnych potraw, no i być może wspólnego gotowania z rodziną, u której wynajmuje mieszkanie. Więc jestem bardzo ciekawa, jak mu się, jak mu się to po prostu uda. I w ostatnim dniu mojej wycieczki, jak będziemy w Bolonii, on będzie wtedy bardzo blisko mnie. Mam nadzieję, że się spotkamy i wspólnie razem wypijemy taką prawdziwą włoską kawę na włoskim terenie. Myślę, że to będzie przecudowne spotkanie i będę się już cieszyć na samą myśl, że do takiego spotkania dojdzie, bo spotkanie poza, poza terenem, na którym się zawsze spotykamy, jest bardzo ciekawe. Poza tym, tak jak wspomniałam, Damian przeprowadza różne rozmowy z ciekawymi ludźmi, ale oczywiście my również ze sobą przeprowadzamy bardzo fajne rozmowy i myślę, że taką rozmowę sami ze sobą przeprowadzimy już w Polsce, jak wrócimy do kraju i pewnie taką rozmowę Wam na moim kanale zaprezentuję. I tak jak powiedziałam, ja byłam inspiracją dla niego, a jego dom był inspiracją dla, dla, moje, dla mojego domu i dla zmian, które wprowadziłam w swoim mieszkaniu. Bo odwiedzając jego mieszkanie, zachwyciłam się przepięknymi roślinami, tą ilością roślin i wtedy, chociaż myślałam o kilku roślinach u siebie, to zainspirowana tymi właśnie wrażeniami z oglądania tego mieszkania, pomyślałam sobie, że ja takie mieszkanie pełne roślin też chcę mieć. Więc oboje na, e, inspirujemy się nawzajem, e, bardzo lubimy tą energię. Więc jeśli macie ochotę poznać młodego człowieka z jego pasjami, to zapraszam Was na e, kanał Szlak Channel. Kochani, a teraz to już wszystko, koniec moich polecajek. Jeśli będziecie mieli ochotę, to zachęcam Was do wejścia, chociażby raz obejrzenia tych, tych kanałów. Być może któryś z Was, któryś z tych kanałów przypadnie Wam do gustu.
Kochani, to już koniec. Jeśli macie ochotę i życzenie, to bardzo proszę o łapkę w górę. Zachęcam Was do subskrypcji, jak również do komentarzy. Piszcie, jakie Wy lubicie oglądać kanały, czy takie, które już mają po tam dziesiątki tysięcy subskrybentów, czy po prostu tak jak ja lubicie wspierać młodych, młodych youtuberów. Piszcie, jestem bardzo ciekawa. Kochani, na koniec przypominam jeszcze o spotkaniu, które organizuję na rok istnienia kanału. To spotkanie odbędzie się w lipcu. Dziś już mogę powiedzieć kiedy. Dokładnie będzie to dwudziestego lipca o godzinie dwunastej. Zapraszam wszystkich subskrybentów kanału Uli Gaduli, którzy tylko będą w tej okolicy, będą mieli okazję i ochotę spotkać się ze mną, to naprawdę zapraszam. Zapraszam na kawę, na ciastko, a może na lody. Zobaczymy. Ja wiem, że są to wakacje, nie wszyscy będą mieli możliwość um, uczestnictwa, bo są urlopy, wyjazdy, ale po prostu może będziecie w okolicy, może będziecie u rodziny, u znajomych i będziecie mieli okazję przyjechać. Ja bardzo chciałabym poznać Was osobiście, bardzo mi zależy, może chociaż parę osób przyjedzie, bardzo na to liczę. Na tym spotkaniu będzie towarzyszyć mi córka, więc będziecie mieli okazję poznać również ją. Kochani, zachęcam i zapraszam Was bardzo na to spotkanie. A teraz już kończę i widzimy się w kolejnym odcinku. Do widzenia.